To jest turniej, który już na trwałe wpisał się w kalendarz imprez sportowych w mieście. 15. memoriał imienia Jarka Preusa, człowieka związanego z koszykówką w Koninie. Pamiętamy, środowisko związane z koszykówką w Koninie pamięta o Jarku. Myślę, że ten turniej będzie cały czas przeprowadzany, ponieważ no, spotyka się z pozytywnym przyjęciem nie tylko konińskiego środowiska związanego z koszykówką, ale przyjeżdżają też zespoły spoza Konina. Z tatą Jarka Preusa znaliśmy się i współpracowaliśmy właśnie na tej niwie zawodowej. To był człowiek, który był człowiekiem ciepłym, bliskim i bardzo dbał właśnie o to, aby pamiętać o swoim synu. On zawsze tutaj, od pierwszej minuty memoriału do ostatniego, bym powiedział, gwizdka i wręczenia pucharów, był na zawodach. To on wspierał te zawody i je współorganizował. Natomiast rzeczywiście od 2 lat jego brakuje. Brakuje w tym środowisku i brakuje nam wszystkim pana Lechosława.
Jak co roku spotykamy się zawsze 30 kwietnia. Tego dnia jest memoriał Jarka Preusa. W tym roku jest 15. memoriał Jarka Preusa, naszego przyjaciela. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Konina każdego roku na memoriały. Zawsze to będzie 30 kwietnia, rozpoczynamy zawsze o 10 rano. Witam Cię, Artur.
Cześć, Mariusz.
Pod patronatem oczywiście prezydenta miasta Konina, pana Piotra Korytkowskiego, jest memoriał. Zapraszamy również Państwa za rok. W tym roku mamy niespodziankę, mamy żołnierzy wojsk amerykańskich z Powidza, którzy rozgrywają bardzo zacięte mecze.
Jesteśmy na 15. Memoriale Jarka Preusa w Koninie. Nazywam się Hubert Jankowski, jestem tłumaczem przy Armii Amerykańskiej w Powidzu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z zaproszenia. Żołnierzom bardzo się podoba. What's the best thing that you like about Poland? The number one, what would you say? Number one. Number one thing about our country, what you like? Jedzenie, tak zdecydowanie jedzenie. What kind of food, Polish cuisine, do you guys know anything? Do you remember anything? Polskie sławne hot dogi z Orlenu najbardziej smakują. Także. <laughs> Pierogi, pierogi, anybody tried pierogi? Anybody? Pierogi? Oni raczej amerykańskie jedzenie. Hot dog z Orlenu bije popularność również wśród amerykańskiego wojska.
Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami jak co roku.
Dziękuję bardzo, zapraszamy za rok na 16. Memoriał Jarka Preusa.